Witam! W dzisiejszym filmiku pizza. Warto zrobić pizzę w domu, ponieważ wiemy, co w nią wkładamy. Dajemy produkty najlepszej jakości i wiemy, że zjemy zdrowo. Jest to bardzo prosty sposób. Zapraszam. Do robienia pizzy potrzebujemy kilo mąki pszennej, sól, olej i kostkę drożdży, a także wodę. Do pizzy potrzebujemy pół kostki sera, paczkę salami, zioła prowansalskie, cebulę, przecier pomidorowy, może być ketchup, pieczarki, a także topinambur, nasze ulubione warzywo. Teraz zabieram się za ciasto, później Wam pokażę, jak to wszystko wygląda już przygotowane. Tak wygląda ciasto na pizzę już przygotowane. Szczegółowy przepis w opisie. Tutaj już jest ciasto rozłożone na blachę. Za chwilkę będziemy rozkładali ciasto na pozostałe blachy, no i wtedy będziemy rozkładali dodatki. Włączamy piekarnik do temperatury 200 stopni. Tak wygląda pizza już z dodatkami. My położyliśmy ser, pieczarki, cebulę i salami oraz bardzo zdrowy topinambur.